Cześć, tu Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Jestem w Wilkowie Wielkim. Nie wiem, czy to jest teren prywatny, czy nie, ale wszedłem, bo tam jest prywatny po lewej, a tu nie. Tu był kiedyś po 45 roku ośrodek hodowli zarodowej, później był remontowany, no i tak się jakoś udało, że jest w dobrym stanie. To ta rezydencja, dworek zmieniała właścicieli jak rękawiczki, dlatego ja nie będę wam tego przedstawiał, ale widać, że jest zaniedbany, powyłamywane okna, także wejdę, żeby to pokazać. Obejdę to naokoło, tu jest droga. Jak mnie ktoś ścignie, to wszystko powiem na was. Dobra? No. Właścicieli było dużo, ale chyba nie jest to raczej, widzę. Wejdę do środka. Nie jest to raczej zadbane. No. Składnica butelek. Płytki ładne. Tam już zamknięte. Nie przejdę dalej. Cicho. Krata. Masywna krata. Tutaj bar był chyba. Jadłalnia. No i z drugiej strony tak to teraz wygląda. Chyba raczej to jest opustoszałe. Nie wiem, podejdę dalej. W każdym razie dwór z zabudowaniami gospodarczymi. Idę do przodu, jak ktoś mnie zobaczy, zostanę wyproszony albo poszczuty psami. I z przodu zobaczmy to, jak to wygląda. O, piękna jakaś posiadłość. Proszę bardzo. No jest otwarte, pisze teren prywatny, ale jest otwarte. No to co? To podjechałem chyba wolno, co? W każdym bądź razie tak to wygląda ta rezydencja. Jestem zza płotu. Właściciele miała bez liku, ale jak widzę, jak to tak dalej postoi, no to nie będzie prywatny, tylko będzie ruina prywatna. W każdym razie przedstawiam wam to do kolekcji. Kiedyś było, teraz nie ma.